Dzień dobry, znajdujemy się w dzielnicy Zawodzie przy ulicy Orlik Rieckemana. To jest osiedle, o którym nie wszyscy jeszcze wiedzą, ponieważ jest tutaj wiele nowych bloków, bardzo fajna przestrzeń zaaranżowana nie tylko dla dzieci, ale także i dorosłych, parkingi samochodowe i nowsze budownictwo. Mamy tutaj do sprzedania mieszkanie trzypokojowe na drugim piętrze z bardzo dużym balkonem. Mieszkanie nadaje się do wprowadzenia. Mamy tam łazienki po remoncie, kuchnię po remoncie, wymienione drzwi. Zresztą to wszystko zobaczycie dosłownie za chwilę. Zapraszam. Mieszkanie usytuowane jest na drugim piętrze, co bardzo ważne. Mamy na poziomie tylko dwóch lokatorów. Bardzo często o to pytacie i zwracacie na to uwagę. A teraz co? Zapraszam Was do środka mieszkania. Co ważne, na początek mamy wymienione drzwi w całym mieszkaniu, więc jeśli chodzi o remont, sami zobaczycie, że można wprowadzić się do tego mieszkania od razu. Bardzo ważna kwestia, układ pomieszczeń. Mamy salon, sypialnię, osobno łazienkę i toaletę, później kuchnię i kolejną sypialnię. Zaczniemy od tej. Zapraszam. Każde z pomieszczeń jest bardzo ustawne. Co ważne, mamy tutaj bardzo dużą szafę w zabudowie, gdzie będziecie mogli przechować wszystkie potrzebne rzeczy. Mamy też w pokojach bardzo duże okna, co też jest bardzo ważną kwestią, jeśli chodzi o doświetlenie. Wszystkie oczywiście wymienione na plastikowe. To co? Pierwsza sypialnia za nami, przejdziemy do drugiej. Druga sypialnia, jak sami zaraz zobaczycie, mieści także dużą szafę i duże łóżko sypialniane. Jeżeli miałaby to być tak samo jak tutaj zaaranżowana sypialnia, to zobaczcie, mieści się jeszcze biurko, regał i stoliki e, nocne. Gdybyście chcieli zrobić z tego pokój dziecięcy, to tak samo będzie bardzo dużo przestrzeni. Jeśli chodzi o wystawę okien, mamy tutaj południe, więc bardzo dobrze nasłonecznione pomieszczenia. To co? Teraz idziemy do łazienki. Bardzo ważna kwestia. Łazienka jest też po remoncie. Mamy tutaj prysznic. Jest bardzo dużo miejsca w środku. Sami zobaczcie. Mieści się nam pralka i duże szafki. Oprócz tego jest też piecyk wymieniony na nowy. Idziemy dalej, do toalety.
Dużym atutem jest utrzymana kolorystyka w mieszkaniu, ponieważ i toaleta, i łazienka są ze sobą spójne. Mieści nam się tutaj też umywalka, a to jest bardzo ważna sprawa, ponieważ zdarzają się mieszkania bez umywalek w toalecie, ale tutaj jak najbardziej jest. Widzieliście też miejsce, ponieważ mamy tam zorganizowany duży schowek. To co? Teraz kuchnia. Kuchnia to kolejne z pomieszczeń, na które bardzo zwracacie uwagę. Musi być przede wszystkim doświetlona, mieć miejsce na meble w zabudowie, blat roboczy. Niektórzy lubią też jeść śniadania w kuchni, więc przydałby się stolik. I właśnie to pomieszczenie spełnia wszystkie te warunki. Meble w zabudowie zostają, zobaczcie, jak wyglądają. Mieści się tutaj sprzęt, jest też miejsce na dużą lodówkę. Mamy duże okno, które aktualnie doświetla nam tą przestrzeń i stolik narożny, który za chwilę zobaczycie, gdzie też możecie go wykorzystać jako blat roboczy, ewentualnie zjeść przy nim śniadanie bądź napić się kawy. A teraz co? Zapraszam Was do salonu, ponieważ mamy tam do dyspozycji duży balkon i koniecznie musicie go zobaczyć. Salon to przede wszystkim miejsce rodzinne. Zazwyczaj chcemy zmieścić tam stół jadalniany, kanapę, miejsce do wypoczynku i oczywiście telewizor. Ponieważ ten salon jest duży, zmieścimy tutaj wszystko to, czego potrzebujemy. I oczywiście znowu kwestia doświetlenia. Mamy bardzo duże okna, które wpuszczają nam tutaj mnóstwo światła. Chodźcie, zobaczycie, jak wygląda balkon i jak przyjemnie można na nim wypocząć. Dla rodzin z dziećmi bardzo ważne będzie też miejsce, które tutaj mamy, ponieważ jest plac zabaw i z okna możemy obserwować, jak bawią się nasze pociechy. To też jest bardzo ważne. Możemy wypocząć na balkonie, patrzeć, jak bawią się nasze dzieci i spędzać tak całe popołudnia. Zobaczyliśmy już całe mieszkanie, więc zapraszam Państwa na podsumowanie prosto pod blok. Mieliśmy przyjemność zaprezentować Państwu mieszkanie trzypokojowe w dzielnicy Zawodzie przy ulicy Orlik-Rieckmanna, usytuowane na drugim piętrze o powierzchni sześćdziesiąt dwa przecinek sześć metra kwadratowego. Jeżeli chcecie umówić się na oglądanie mieszkania, to dzwońcie albo bezpośrednio pod numer telefonu pięćset dwanaście trzysta osiemdziesiąt trzysta siedemdziesiąt jeden bądź do Biura Nieruchomości Sverum. Pozdrawiam serdecznie, Anna Imiołczyk.